24 listopada wyszła nasza najnowsza płyta. Koncert Kolęd i Pastorek w Bazylice na Jasnej Górze. Golec Orkiestra w towarzystwie Gospel Rain, czyli chóru gospelowego z Lublina pod batutą Grzegorza Głucha, jak i kwartetu dętego profesora Zdzisława Stolarczyka, jak i nasi koledzy na trombitach, na gajdach, którzy stali w Bazylice na Jasnej Górze, umieszczeni na różnych chórach, za nami, przed nami. Do tego jeszcze organista z Jasnej Góry Marcin Lauser, który grał na świeżo wyremontowanym instrumencie. Piękna sprawa. I to było takie nasze marzenie, zagrać na Jasnej Górze. No, rok przygotowywaliśmy się do tego przedsięwzięcia. No, ponad dwugodzinny koncert, w którym również udział brała najlepsza skrzypaczka w Polsce, czyli Agata Szymczewska. Plus dzieci podopieczni Fundacji Braci Golec też zakolędowały tam u Matki Bożej na Jasnej Górze. No było to wielkie wyzwanie. No i cóż dalej? No dalej jeździmy z normalną trasą koncertową, czyli ten repertuar pokazujemy w różnych miejscach w Polsce. No dziś jesteśmy akurat w sanktuarium Jana Pawła II w Krakowie. Ja się cieszę, że tu mogłem dzisiaj zakolędować. Cieszę się z wielu sytuacji. No po pierwsze, że jest to sanktuarium wybitnego polskiego świętego Jana Pawła II. Było nam dane grać Ojcu Świętemu zarówno tu w Polsce, jak i w Rzymie, na Watykanie. To były wielkie przeżycia dla nas. Myślę, że on dzisiaj kolędował z nami z nieba. Tutaj był również kardynał Stanisław Dziwisz, też bardzo wzruszony naszymi opracowaniami kolędowymi i naszymi pastorałkami. No wydaje mi się, że generalnie krakowiakom się to nasze kolędowanie podobało, bo widzę, że bardzo licznie tutaj przybyli do tego sanktuarium, śpiewali głośno, klaskali. Także to była taka naprawdę piękna, piękna sprawa. No.
Niesłychana ilość. Wystarczy popatrzeć na te samochody. Nigdy nie było tyle samochodów tutaj. Wszystkie miejsca na zewnątrz zajęte. No i tutaj w tym kościele wszystkie miejsca zajęte. Nawet na chórze nigdy nie było tyle ludzi.
Pozdrawiamy wszystkich. I tych na chórze, i tych pod chórem, i za chórem też.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje, a Józef Święty, on go Chrystus się rodzi, anieli grają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Taki epizod, że Golec Orkiestra tutaj żegnała Ojca Świętego na krakowskich Balicach w 2002 roku na lotnisku fizycznie. Ale my na to lotnisko jechaliśmy z drugiego końca Polski, bo konkretnie z Gołdapi. Dzień wcześniej graliśmy jakieś tam dni miasta w Gołdapi, no wiadomo, drugi koniec Polski. Przemierzaliśmy całą Polskę całą noc i nad ranem dojechaliśmy do A4, tutaj do autostrady A4, ale ona była zablokowana, ponieważ Jan Paweł II wtedy z całym orszakiem wszystkie kolumny zmierzały do Kalwarii Zebrzydowskiej na uroczystości. No i my wtedy gdzieś tam na zakręcie, prawda, staliśmy. No oczywiście no, 10 czy tam 12 muzyków weszło z samochodu no, na A4. No, wyciągnęliśmy po prostu instrumenty i zaczęliśmy grać. Także to było takie dosyć ciekawe, są zdjęcia nawet z tego wydarzenia. No i widać <laughs> kardynał to gdzieś tam przypomniał sobie o tym.
Pierwszy raz spotkałem i widziałem wasz zespół, gdy Ojciec Święty był w Krakowie. Byliście wzdłuż drogi, tam żeście grali. I pytam się, kto to jest? Mówią z Milówki. Na trasie pamiętam dokładnie. Także i za tamten koncert wasz wzdłuż drogi wam bardzo dziękuję.
No wielki zaszczyt to dla nas, bo to jest niecodzienna sprawa i taka właściwie no, jest to takie wyróżnienie i taka nobilitacja dla artystów. Wymowne miejsce, bo sanktuarium Jana Pawła II graliśmy tutaj w zeszłym roku na kanonizacji, także była też duża uroczystość, dużo artystów brało udział, również Golec Orkiestra z Towarzyszeniem Orkiestry tutaj. No, dobrze się tu czujemy.
Po kolędzie nie chodzili, co myśmy się podzielili, po kolędzie nie chodzili, a za oknem sosna rośnie, a na sośnie złoto rośnie. Złoto było, złoto będzie, pójmy dalej po kolędzie.
Śpiewaliście przedtem, za kolendę dziękujemy. Myślę, że wszyscy tutaj obecni dziękują Wam dzisiaj za ten koncert ducha, pieśni bożonarodzeniowych. Bóg zapłać, bo to też jest świadectwo waszej wiary. Te kolendy, które tak z miłością śpiewaliście i wygraliście tu nam dzisiaj. Bóg zapłać.
Serdecznie dziękujemy za wspólne kolędowanie w tym pięknym, świętym miejscu.